Witam ponownie w Zagrajmy w Black and White. Kiedy ostatnio skończyliśmy, Nemesis zniszczył nam wioskę, zabił nam wszystkich wieśniaków, bo jeśli ktoś by pytał, to Nemesis nam zniszczył wszystko, zabił wszystkich. Mieszka w tym momencie na tej wyspie tylko jedna osoba i nie, nie jest to ten miś, którego przenosimy, tylko jest to... Wow. Duża chmura. O! Można sobie też zobaczyć prognozę pogody na najbliższy czas. Prognoza pogody to burza zniszczenia i piorunów i zła. Tak, ale mieszka tylko jedna osoba. Tą osobą jest ten aktor. Tak. I tak, no nie zostało nam na tej wyspie już kompletnie nic, prócz przeniesienia naszej ulubionej piłki plażowej. Nie wiem, gdzie jest moja druga piłka plażowa. Druga piłka plażowa powinna gdzieś być. Powinna być gdzieś z tej strony chyba? Chyba z tej strony. Ale nie wiem. Czy jest coś jeszcze w szczątkach przedszkola?
Swap your creature with this one if you want.
Chyba nie. A nie, są kości. W sumie kości mają taki niezbyt fajny dystans renderowania, że trzeba naprawdę się zbliżyć, żeby widzieć kości. No ale tak, chowaniec sobie ulży i tyle. Tak czy inaczej, w sumie dwie kości starczą, jakbyśmy chcieli w coś zagrać sobie. I zobaczmy, czy tu coś się kryje. Nie. Nie, tu nic nie ma. Okej. Więc ruszajmy. Przy uaktywnieniu zwoju, który nas przenosi, jest zapisywanie gry i w sumie nie ma jako takiego ładowania. Jedyne ładowanie, jakie będziemy mieli, to przez chwilę taki dłużej utrzymujący się ciemny ekran. Ciemny bądź też czarny, jeśli chcecie tak nazwać. Ale tak, to jest całkiem takie gładkie przejście. Tak czy inaczej, nasz chowaniec już tutaj jest. Są też nasi ukochani wieśniacy, którzy powinni nie żyć. Coś, co jest podejrzane.
I feel all inside out. Ugh. Oh yeah, what a buzz! Look, someone's approaching.
Ej!
I greet you as one god to another. I am Khazar. It was I who provided the vortex to save you from Nemesis. Please come with me. I need your help. In return, I will help you.
My very existence is threatened by Lethis, another god from the snowy realm and an ally of Nemesis. But you and I together can turn the tide of this war. There is much to do, though. Firstly, you need to build up a village and look after your worshippers. I'll take you back to your village and place down scaffolds for you from my village's workshop. These create blueprints which indicate to your people what to build and where you want it. I will give you my finest builder. This is a disciple who'll work single-mindedly. You can create your own disciples by placing people at the locations of the jobs you wish them to do.
O, moje drzewo wylądowało.
Here is some food, wood and water for your tribe to help you start. I must leave to defend my realm, but I shall return when I can.
Khazar has provided us with so much. He's a true ally.
He's desperate, that's what he is.
Let's get our village built.
Yeah, and we gotta get disciples working there.
No tak. Skoro jesteśmy na nowej wyspie, to musimy wszystko od nowa ustawiać. Wzrost wiary jest chyba dlatego... A tak, i Khazar nam przynosi skafoldy, żeby nam pomóc budować, co jest całkiem spoko. Dobry ziomek Khazar. A, ten artefakt sobie położymy tutaj. Ten artefakt, jak zauważyliście, dostał symbolu. Symbol pojawił się chyba dopiero po przeniesieniu, to znaczy, że artefakt jest maksymalnie naładowany. I tak, musimy wybudować agorę, czyli nasz village center, czyli nasz totem. I w sumie dobrze jest używać tutaj drzew. Niestety tutaj są też takie małe chwasty, które są i wkurzają. I tak, no te małe chwasty też trzeba wyplenić. Przy okazji Khazar nam mówił o tym, że możemy robić discipli i możemy robić discipli.
Disciple Builder.
Disciple bądź też uczeń. No, chowaniec coś zjadł. Nie uciekają od chowańca, więc to pewnie... Ej! Co jest chowaniec? Wieśniacy boją się chowańca. Okej. Ej, może krowę zjadł. Musi się wypróżnić, no dobra. Oj! I problem z przenoszeniem surowców.
jest taki, że jeśli kładziemy cały stack na wirze, to ten stack zostaje podzielony, więc trzeba rzucać ten stack, mi się wydaje. Ale i tak mamy drewno w wielu częściach, w wielu takich kubkach, co nie jest zbyt fajne. Dlaczego robisz to, co robisz na mojej świątyni? Czy ja mam cię sprać? Wiesz, jestem teraz złym bogiem, już to mogę pokazywać. Ej, miś jest i miś przestał płonąć. Jak miło. A, dobra, to tutaj sobie damy, to damy tutaj. No i tak, Khazar stawia wszystko zawsze w tym samym miejscu, mniej więcej. Więc tak. Co ty robisz? Co ty robisz? Wiesz co? Wiesz co? Ty mógłbyś iść tutaj i mógłbyś próbować nie niszczyć wszystkiego, bo teraz już nie chcę, żebyś był maszyną zniszczenia. Na to być może przyjdzie pora na koniec tej wyspy. O, ale tak, to jest taka pierwsza prawdziwa wyspa, pierwsza poważna wyspa. Ej, piłeczka. To w takim razie gdzie są kości? Gdzie są kości? Mógłbym kogoś zabić, miałbym kości. O, ścina lekka, dobra. Ty też idziesz tutaj. Jej, mamy misia. No i tak. No dobra, wejdź sobie. Hech. Masz ochotę sobie poswawolić. Nie jedz tego tylko. <laughs> Co to był za rzut? Tak, przy okazji mamy latające cuda. I jeśli by was interesowało na przykład to, że Khazar jest naszym sojusznikiem... O, więcej drewna. Tak, to bycie sojusznikiem oznacza to, że możemy brać rzeczy.
Help me, friend. You must help me.
A jak możemy brać rzeczy, to możemy sobie brać od niego jedzenie, ponieważ to jest dobry ziomek Khazar i Khazar nie będzie miał nic przeciwko temu, żebyśmy brali sobie od niego jedzenie. Prawda, Khazar, ziomeczku? Ach, Khazar to jest naprawdę dobry Bóg. Jak miło. Przy okazji mamy tutaj całą masę rzeczy. Tak, chowańcem Khazara jest żółw. Żółw, który jest dobry. I Khazar jest posiadaczem także greckiej wioski.
Ponieważ wiosek mamy tutaj całkiem sporo, mamy dużą różnorodność, mamy właśnie tutaj nasza wioska i wioska Khazara. To są wioski nordyckie, powiedzmy tyle. A oprócz tego mamy Indian, mamy też Indian i Indian, no i mamy też Indian i jeszcze jedną grecką wioskę. I mamy też Celtów. Celtowie są wioskami Letysa.
Good. You have built much, but there is more for you to construct.
I tutaj mamy chowańca Letysa. Chowaniec Letysa też jest dobry i jest wilkiem. Więc tak. Mamy różnorodność chowańców przynajmniej. I dobra, mamy już naszą świątynię. A nie, nie mamy jeszcze naszej świątyni. Boże, co oni robią? Co robi? Chcę być playful. A tu jest kość. Tu są moje kości. Spoko. Tak, on może sobie zostać. Ej, mamy totem. Mamy nasz totem. I mamy więcej drewna. Zmagazynowano, no dobra. Tylko może drewna by się trochę przydało. Wiecie, to nie jest tak, że drewno rośnie na drzewach czy coś, prawda? Oj. Ja wiem, że robię dużo dobrego teraz, ale przynajmniej to też daje nam wzrost wiary. Tak czy inaczej. Ma ochotę poswawolić. Jak ty masz ochotę poswawolić? I co się stało z twoją smyczą, ty mi powiedz. Chodź tutaj. Chodź tutaj. I bądź neutralny. Na razie przynajmniej. Czyli żeby nie było, bądź neutralny. No, na co masz ochotę? Co ty robisz? Nie psuj mi kamienia. Chcesz pobyć ze mną? No to trudno. Jest mi bardzo przykro. Ma ochotę sobie poswawolić. Jej, dobra, playful. Playful nie jest aż takim charakterem, który chcę, żeby miał, ale cóż. No i zaraz świątynia. O, już teraz świątynia. I uwaga, dżingiel świątynny, który bije po uszach bardzo. Ej, moje giga drzewo.
Your temple is built. Excellent.
Pozwolę przeminąć temu dżinglowi.
Dobra, zanim zajmiemy się dalszą częścią samouczka, ponieważ ta wyspa też jest samouczkiem, to okradnijmy tę wioskę. Spoiler, im nie będzie potrzebne to jedzenie. A mi za to będzie potrzebne to jedzenie. Przy okazji mamy... O! Chowaniec, który znowu zapomniał korzystać ze spichlerza, nauczył się korzystać z niego znowu. Okej. I akurat mamy zasięg wpływów tak, żeby ogarnął tę wioskę. Dobra, im się na pewno nie przyda. Ej, chcecie jedzenie? Macie jedzenie. No i wiara zawsze też jest dobra. W sumie drewna też nie potrzebujecie. Na co wam drewno? Ach tak. No i spoiler, zdobywanie tej wioski też będzie częścią samouczka, więc mogę równie dobrze zabrać to, zanim to zniknie. Tak jak w przypadku wioski azteckiej. O, widzicie od razu lepiej. Robisz coś konkretnego? Nie? Może byś, nie wiem, potańczył z ludźmi czy coś? No dobra, idź sobie, siadaj. Tylko nie podpal mi wioski.
I have given you an expert builder of worship sites. This building is of great importance. I shall return once you have finished building the worship site.
Ach.
Oh boy, oh boy, oh boy, are we gonna cause some havoc now?
Havoc? No, but it will be good to cast lots of lovely miracles when we need them.
Tak wezmę sobie stąd drzewa, ponieważ te drzewa są fajne. I te drzewa, które ja miałem przeniesione, nie miały korzeni, więc szkoda. A wezmę sobie tutaj, posadzę to drzewo. Czy on je owce? On je owce. Dobry chowaniec, dobry Jacuś. No i tak, ołtarz. Ołtarz, czyli jedna z najważniejszych budowli w grze. Będziemy mieli samouczek korzystania z cudów, ponieważ widzicie to wszystko. O, <laughs> nawet bez ołtarza mogę to zaznaczyć, spoko. Mogę totem znosić? Nie. No, co ty robisz? No, częściej mi okazuj, co czujesz.
Consolidate your position by building more.
A przepraszam, Khazar, jak ja mam budować więcej? Mam jakieś środki, żeby Khazar, czemu robisz tutaj spiralę cudów? Oj, dobra, posadzimy drzewo też u Jacusia w pokoju. O, weźmiemy to ładne drzewo. Nie, to drzewo będzie za duże. Niech na razie będzie tutaj. Weźmiemy sobie takie jakieś mniejsze. O, to drzewko jest spoko.
Halo? No, teraz mogłem. Tak i Jacuś sobie weźmie i będzie sobie tutaj spał. Przy okazji, skoro mamy dużą masę wieśniaków, to możemy zacząć robić breederów, żeby zwiększyć populację.
Disciple breeder. Disciple breeder. Disciple breeder. Disciple breeder.
Ponieważ populacja jest ważna, wyobraźcie sobie. Populacja jest ważna. Im więcej ludzi, tym więcej mocy, tym więcej wpływów i tak dalej.
The power you wield grows.
Okej. Okej, tak, tak i tak.
Disciple breeder. Disciple breeder.
I coś mi zaczęło klatkować. I tak, i tak.
Disciple breeder. Disciple breeder.
I to nie jest dobry znak, że mi klatkuje. A, poczekajcie moment. I witam po przerwie. Mam nadzieję, że teraz nie będzie klatkować aż tak bardzo, jak zresetowałem nagrywanie trochę. No i zobaczmy. Ciebie też jako breedera.
Disciple breeder.
No i mamy tutaj leftover drewno. Wychodzi na to, że ołtarz wymaga jakoś tak 1000 drewna do wybudowania. I możemy dać sobie to tutaj. Więc dobra. Czynienie cudów 101.
Your worship site is built. Now let me teach you how to create miracles. Your people will worship you at the temple. To send them there, you must raise the totem at the village center. You move the hand over the totem. Then you hold down the action button to grab the totem. You move the hand up and down to raise and lower the totem. I've raised the totem so your followers will go to the worship site. The higher you raise the totem, the more people from your village will go to worship you. Now come and look at your followers. They are dancing, worshiping you. This gives you power. These are the miracles that your people offer you. The miracles of grain, wood, and water. To activate one, grab the miracle with the action button and it will be charged by your worshippers. You'll see the energy rings flowing into your hand. When the miracle is charged, it appears in your hand and you are ready to cast the miracle.
Remember, worshipping comes at a cost. The needs of your worshippers can be seen on these flags. So it's good to satisfy these needs and keep your villagers in good health. I'll leave you now to experiment with miracles and expand your influence by growing your village.
Jej!
Worshippers want food.
I tak, to jest najlepsze miejsce na to, żeby chowaniec się nauczył tańczyć, ponieważ tutaj zawsze tańczą. Khazar ustawił nam na 50% totem, nie potrzebujemy na razie 50%, w ogóle nie będziemy czynić cudów, więc możemy go sobie ustawić nawet na 10%.
Must build homes.
I tak, no to jest budynek, którego bardzo potrzebujemy. Budynek, którego potrzebujemy, czyli warsztat. Tutaj możemy dać bardzo dużo drewna, bo wszystko i tak pójdzie jako drewno na warsztat. Więc tak. Przy okazji Khazar ma dość fajny głos w tej wersji językowej. Po polsku ma... Ugh. Po polsku to był jeden z tych głosów, które dały mi raka, przyznam się szczerze, naprawdę. Khazar po polsku nie. To mnie odrzuciło bardzo od polskiej wersji językowej. Tak czy inaczej, no dużo drewna będzie potrzebne na warsztat. Nie dajcie sobie wmówić, że nie. I tak, równie dobrze. Ma ochotę poswawolić, no tak. Przy okazji, dobra, ty się zajmij wioską trochę, chociaż coś ten...
Must build homes.
Tak, przy okazji... Możemy wziąć te wszystkie drzewa właściwie. Te największe drzewa i je przerobić na to. A, jest nieco odwodniony. No nie obchodzi mnie to aż tak bardzo. I teraz co ty chcesz zrobić? Jesteś odwodniony, co? Dobra. A tak, to znaczy, że trochę wierzą w Khazara. Dobra, idź tutaj i się napij. Idź tu i się napij i mi nie przeszkadzaj na razie. O, to drzewo sobie weźmiemy. I to drzewo sobie weźmiemy. I to drzewo sobie weźmiemy. I to drzewo też sobie weźmiemy. No dobra. No dobra, zobaczmy. Czy mamy jeszcze jakieś ciekawe drzewa? Bo tak naprawdę będziemy potrzebować masywnej ilości drewna w najbliższym czasie.
Tak przy okazji, wracając do ołtarza, mamy cud wody, cud drewna i cud jedzenia, najbardziej podstawowe z cudów. I tak naprawdę... Ej, same dzieci tańczą. Tak naprawdę kiedy wyznawcy tańczą, to ładuje się to, ale są inne sposoby, żeby wzmocnić naszą moc, żeby natychmiastowo doładować sobie ołtarz, możemy poświęcić kogoś. Im młodsze dziecko, tym lepiej. Gdzie ty? Co ty? Gdzie? What? Chowaniec. Chowaniec, przepraszam bardzo, ale co to? Co ty co? Chowaniec? Co? Oj, chowaniec. No i chowaniec już wywarł wpływ na wioskę. No na... Chowaniec? Chowaniec? Halo? Halo, chowaniec? Możesz... Wiesz co? Wracaj tutaj. Tak. Mamy kolejne zadanie samouczkowe. Tym razem uczymy się korzystać z warsztatu.
Khazar sent me. I can help you build your settlement up. People are sleeping outdoors as they don't have enough buildings to live in. This is the workshop. I make scaffolding here. It allows you to decide where new buildings should be constructed. If you can supply me with enough wood, I can build a scaffold so that you can plan more houses.
To... Tak tylko. Myślałem, że to nietoperze, ale tak. To jest rusztowanie. Rusztowanie. O, widzicie, już potrzeba więcej drewna. Rusztowanie wymaga dużo drewna. No i teraz damy dużo drewna na warsztat. To jest jeden z powodów, dla których możemy sobie akumulować w spichlerzu nasze drewno, w magazynie właściwie. Hej, chowaniec. Co, jesteś głodny? No, jesteś trochę głodny. Zaraz ci dam człowieka do zjedzenia, tylko wezmę sobie 20 tysięcy drewna, bo 20 tysięcy to jest najwięcej, co możemy... Największa ilość, którą możemy trzymać. Dobra. Tu się tworzy tak, wiesz co? Masz sobie człowieka zjedz. Dawno nie jadłeś ludzi. No i możesz iść spać. Możesz iść spać i teraz...
No hej. Ej, znowu zaczęło mi klatkować, więc może skończmy ten odcinek na tym. Więc to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Black and White. O matko, czy to jest wina tej wyspy? Jeśli tak, to czarno coś widzę, nagrywanie tej serii. Ale tak, to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Black and White. W następnym odcinku dalej rusztowania i dalej mniej FPS-ów. Więc do następnego razu, bogowie. A, i byłbym zapomniał. Byłbym zapomniał o naszej tradycji, ale nie chciałem tego robić na niskich FPS-ach, ale zresetowałem
More buildings are required.
Spoko. Spoko, Khazar. Wiesz co, ja tylko rzucę tak z malowniczego miejsca twojego wyznawcę i hop. O. I hop. A, to był dziwny rzut. Ej, nie spadaj. No. Czy on przeżył? Skubany. Już nie przeżył. Jej! Więc do następnego razu, bogowie.